Okej, cześć, siemano, jestem Volton. Witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję. A my od razu przechodzimy do tego. Yy, to jest kolejny odcinek z maratonu, tak więc yy, jeżeli nie wiedzieliście, że robię maraton, to teraz już wiecie, że robię maraton. I tak naprawdę obudziłem się dzisiaj wcześniej rano, by nagrać dla was ten odcinek, więc no. I dzisiaj będziemy się zajmować wojną z Ukrainą, ponieważ jak widzieliście pod koniec ostatniego odcinka, Ukraina wypowiedziała nam wojnę i teraz nie wiem tak właściwie co począć. Będę... Nie będę ich na razie atakować, będę po prostu próbować się bronić i wtedy zobaczę, co to będzie. I jak zwykle wszystkie państwa nas, kurde, nie lubią. Co jest troszeczkę smutne według mnie, ponieważ nic im nie zrobiliśmy. Chyba że bardzo lubili Litwę z jakiegoś powodu, ale już wcześniej, przed, przed tym, zanim zaatakowałem Litwę, yy, już mnie nie lubili. Więc pyk, no to w takim razie yy, będziemy się bronić. Nie wiem właściwie co począć. Mam zielonego pojęcia co począć. O Boż! O kurde! Wypowiedzieli tam taką wojnę, że aż kurde się zesrałem. Serio, to jest trochę straszne. No! Co mi nie działasz? No nie działa mi. Aha! Okej. Będę musiał rozdzielić tą armię. Yy, wziąłem pierwsze ataki na klatę i myślę teraz, że yy, będę mógł już ich zacząć atakować. Jest dobrze, chociaż z tej strony yy, niezbyt.
E, mi idzie. Musimy w Lublinie zrekrutować jakąś armię. I teraz przez Czernopyl, przez Ternopyl lecimy. I y, myślę, że nam to jakoś wyjdzie. Wrzucę to trochę później niż, y, na, niż nagrywam, więc to będzie trochę niefajne. Skoro oni, skoro oni y, o tej zaatakowali, y, skoro oni mi splądrowali, to ja im też splądruję. I co teraz? Chciałem im splądrować, to im kurde nie splądrowałem. A czemu oni mają taką ogromną armię? Ja tego nie rozumiem. Co ja zrobiłem? Nie, to nie miało być tak. Boże, wszystko się wali. Nie, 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 aż tam, co ty? Yy, yy, przenieś. Jak brak jednostek. Przenieś. Tak i tylko tu. Ale nie tam, nie aż całkiem tam. Okej. Skąd oni mają taką ogromną armię? Ja tego nie rozumiem. Nie musieli część naszej armii poświęcić. Zaczyna się e, trzeci rozbiór, znaczy czwarty nawet rozbiór Polski. Co nie jest zbyt fajne według mnie, ale no cóż. E, skąd oni mają taką ogromną armię? Boż, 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 to wcale nie idzie tak, jak myślałem. Ech, trzeba będzie coś tutaj zrekrutować w Przemyślu. Albo gdzieś na górze. O, w Lublinie najbardziej, najlepiej się rekrutuje.
Słabo nam idzie. Idzie bardzo źle. Jakoś musieli walczyć. Oni nam uwielbiają to plądrować wszystko. <clears throat> Dobra, w takim razie weź sobie, wezmę sojusznika. Zapomniałem o tym, że jest sojusznik. Um, mam wezwać do broni. Okej. Mhm. Zaczynamy tutaj myśleć trochę bardziej strategicznie. Weźmiemy tutaj kawałek armii. Nie wiem, ile tam ich było. Dobra, tego dam tu. Tego dam tu. Yy, ten niech idzie dalej. Pyk. Oni uwielbiają plądrować mi Białą Podlaską. Boże! Co? Jakże cztery tysiące to i... To nie było za dużo, to jeszcze osiem tysięcy. Skąd oni mają taką ogromną armię? Ja się kuźwa dziwię. Dobra, niestety um, niestety nie idzie tak, jak myślałem. I być może to będzie ostatni odcinek. Tak więc musimy się trzymać w jakiś sposób. Musimy się utrzymać przy granicach. No ich tu. Na wschodzie tutaj, tutaj już podbijają nam w tych prowincjach. Yy, pod granicą nam podbijają już duże armie. I za chwilę będziemy musieli kończyć. Yy, tak. Tak. Niech się wróci. Ten niech idzie w tą stronę, żeby... Okej, jest dobrze jednak. Trzy tysiące żeśmy zrobili. Oni będą tak rozdzielać ich tutaj. Oni będą ich tak rozdzielać.
Okej. Ej, coś się zbugowało i dalej mam całą armię. Spoko. <laughs> Właśnie dlatego czasami tak lubię grać w Age of Civilizations. Albo w każdym razie Age of History teraz to się już nazywa. I tak żeśmy przegrali, ale już zostało mało wojska u nich. Zaczynamy też straszliwie przegrywać i nie wiem, nie wiem, co oni kuźwa robią. Atakujecie, atakujecie, yy, atakujecie jeszcze, czy, czy co? Turcja nas nie lubi w tym scenariuszu. Czemu każdy nas nienawidzi? Dobra. Nie mogę im zaproponować sojuszu, bo oczywiście jestem na wojnie. Niechcianej. Dobra, może... Może po prostu zrobimy tak, że weźmiemy rozmowy.